Cześć, z tej strony dodomin i witam was w moim oczywiście odbiciu ekranu w trzecim odcinku z gry Telling Lies. Nie ma kamerki, bo telefon mi się wyładował, jak zaczynałem, chciałem nagrywać. No więc, no niestety. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj w sumie <clears throat> usuwamy już nazistów, bo tam to obejrzeliśmy. Co my tu mamy w ogóle? Sprawdźmy Johna. Okej, John już jest sprawdzony, czemu tego nie usunąłem? Nie mam pojęcia. Paul. W sumie mogę napisać, że John... Nie, dobra, w sumie mam tego. Dobra, Paula teraz ogarniamy. Zobaczmy.
That we both lied about Paul.
Bo jak komuś przychodziło Paula, Boże.
That's Mama, I gotta go.
Okej. Okay. Yy... Co się dzieje?
Hey, I'll keep out of your hair.
Hey.
Czy znalazłem coś ważnego? Nie wiem. Dajmy M M A. Ta z krostą przy ustach. Dobra. Może zróbmy tak, że... Fuck, co ja? O, dobra. Awa, M A ta z krostą. Dobra. Czyli coś chyba ważnego znaleźliśmy.
Paul.
Tak coś było. Paul. <laughs> Elo Paul. <clears throat> Aha.
Oh, Paul was a bad man.
<coughs> Był. Już nie jest oczywiście. Tego nie oglądałem przypadkiem? Dobra. Hmm. To oglądałem. Tak, oglądałem. To, to nowa babka.
Paul, that's right.
Ale.
Hmm.
<clears throat> Nie, to jest babcia.
He was always so polite, always would hold
Przyszły trzy. Mhm. Przepraszam, że mam chrypę, ale dopiero co wstałem.
bringing
<clears throat> I muszę się jakoś ogarnąć, żeby mieć odcinki.
home these boys
Zawsze, ona zawsze sprowadza do domu tych chłopców ze szpitala.
she
I powiem ci, że za każdym razem coś jest z nimi nie tak. David wydaje się takim stawitym. Też jest przystojny. Przypomina mi ciebie. Wow.
Co, co, co? Chcesz, żeby moja córka zadzwoniła do ciebie, jak wróci?
To have
Tak, to chyba ty. Okej, koniec. O, jest w ogóle do wstawania pięć, istnieje pięć. To spoko.
You know, we never talked about Paul.
Jeśli ty nie rozmawialiśmy o Paulu. Coś się z nim stało. To jest to. On nie żyje. Ja wiem. Nie no, w sumie nie wiem, ale jakoś nie żyje. Paul. Jest to. Co? Coś jeszcze powiesz? Coś trochę... Stop! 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 Cholerka. Zapomniałem o zegarze. Zawsze jak nagrywałem, to miałem na kamerce napisane, a teraz nie mam. Bo nie mam włączonego telefonu. Dobra. Uznajmy, że teraz się zaczyna odcinek. No tak. On tam słucha. Wszystko chodzi o Paula, zobaczycie. O nim będzie wszystko się działo. Coś maybe more. Proszę. Zastanawiałem się, czy włączyłem Minecrafta, bo taka jakaś... A tutaj jest taka muzyka chyba, no dobra. Hmm, tak, ciekawa sprawa. Oni tam gadają, no ale oczywiście. No gość dziwnie. Dziwnie się zachowuje. To trochę tak, to prawda. No ale chyba, że już skończył gadać. <clears throat> Oj, raczej nie.
Car was driving past.
O! Akurat tamtędy przejeżdżałem.
I saw his car parked straight outside.
Zobaczyłem, że jego samochód jest zaparkowany na ulicy.
I went straight into the apartment.
Pobiegłem prosto do twojego mieszkania.
He was grabbing you, and I feared for your life.
Trzymał cię i bałem się o twoje bezpieczeństwo. Okej. I on zabił Paula. Wszystko zrozumiało. On zabił Paula. Dobra, koniec gierki. Kocham cię. Okej, no to nie fajnie. Coś jeszcze powiedzieć. A właśnie, Boże, ja miałem coś sprawdzić i zapomniałem o tym. To tu? Nie, to nie było tu, to to? No, to to. System wyszukiwania narzędzi konkretne wyniki.
Nie zapomnij zabrać biletów lotniczych, zwróci napisy, w których użyto tych słów w tej samej kolejności. Aha. Chciałem to sprawdzić, bo muszę... Karta zakładki pozwala zorganizować zakładki, co potem łatwy dostęp pozostają są. Można zdefiniować tagi, a następnie zastosować je do zakładek, co ułatwia sortowanie i filtrowanie. Czy ja jestem... Nie, nie, nie. Co to jest? Czy ja miałem to wszystko zakładkować? Ja pierdolę. Dobra. Trochę beka ze mnie. Zróbmy to na szybko. Nie, no to nie ma sensu. Dobra, nie chcę już mi się tego robić. Tak, dobra. Na razie wszystko ogarniam. To najważniejsze to sobie wyklikałem. To było Paulo. <clears throat> Jeszcze jedno.
Here's Paul.
A to jest Paul.
He's an accountant.
Jest księgowym.
He wanted to be a professional tennis player, but he was only the tenth
Ta, tenis player. Dziesiątym najlepszym graczem w tenisa w swoim stanie. Czasami bije ich, albo pełni się często potrafi zagrać swój zabójczy serwis. Elo. Emma spotyka Paula w pracy, gdy ten przychodzi. Mm. Dobra, coś tam gadają o sobie. To jest David. O, David policjant. Właśnie! Właśnie, miałem sprawdzić F B I. No właśnie, bo F B I się często pojawiało. Oni tam gadali, że F B I, dobra. Bo często się pojawiało to F B I nawet.
young F B I agent. Emma meets him
To też ma. Okej, czyli wszyscy pracują w tej samej pracy.
chivalrous and steps in when a drunk
Dobrze wiedzieć, gdy pijany pacjent na ostrym różnicy nazywa ją dziwką.
E R.
Ciekawe czemu. Hmm. Spotykać się z Paulem, spotyka się teraz z Davidem. Ale Paul ciągle się upija i wydziwia, mówiąc, że ją kocha. Czasami, że jej nienawidzi. Och, to cham. No więc David, poczekaj chwilę. A, czyli chciałbym przerwać. Zaczyna pilnować mieszkania Emmy. Każdego dnia, gdy wracają z randki, przystojny agent F B I zasiada na zewnątrz w swoim samochodzie i pilnuje jej, gdy ona śpi. Serio? Wow.
Mhm. Ale wiesz, to pomaga jej w nocy zasnąć. Czy się czuje się bezpieczna? Dobra. <clears throat> Po jej powrocie z wyjścia na lody dzwoni Paul i mówi, że chce wpaść. Emma mówi, żeby przyszedł, myśląc, że...
And that will be
Głupi, wiadomo, że nie. David czeka w swoim samochodzie. <clears throat> Przecież wiadomo, że nie wystraszy. On ma przytula go, co? Jak tak właśnie postępują? Tak, tak, tak.
that gets
Na pewno. A, to jest to, to. To przed chwilą było, że myślał, że coś tam robią. Nie jest już przystojny. Jest wściekły. No, ciekawe czemu.
Don't be scared.
No, a co ty myślałaś? Przytulaliście się, idiocie. Ona jest chora psychicznie. To też.
In her lung.
Jeszcze się poryczała. No i umarł. Super, koniec gry. Zostało jakieś ile?
Ten minutes.
dziesięć minut. No to jest kozak. Emma mogłaby zatrzymać, uratować mu życie, ale Dawid mówi, żeby tego nie robiła.
David tells her not
Paul i tak nie ma większej szansy przeżyć, a czasami, jak zauważa David, tak lepiej po prostu umrzeć. Po obejrzeniu faceta wychylającego się na śmierć, postanawiają się pobrać. Aha, iks de. Mimo wszystko Emma jest pewna, że będzie bać się Davida. Już zawsze. Czekałeś, bo chciałeś mnie uratować. Chciałeś być co? Kim? Rycerzem lśniącej zbroi. Okej, ale się upiła raczej, bo tak. Gada do tego typa. Do Davida. Czy tak ma nagranie? Cześć, z tej strony dodomin, witam was w pierwszym odcinku z gry Telling.
you, David.
Sorry, właśnie mi się film zrobił. Kocham cię, David. Ale już się ciebie nie boję. Chcę. What the fuck?
Czyli Paula mamy zrobionego. Paula mamy zrobionego, dobra, Elko. Sprawdzę płuco, bo tam było mało wyszukiwań. O, nie zginął od razu, bo przestrzeliłem mu płuco.
Didn't die first. He was a long sleep,
Topił się we własnej krwi.
drowned in his own.
Dobra, wiem, kto jest mordercą. A co potem? Patrzyłem, jak umiera. Zasłużył na śmierć. To była słuszna decyzja. Dobra, dobra, twoja kolej. Powiedz mi coś, czego nikt jeszcze nie wie, dobrze? O Boże, no nie mogę, co za... Imbecyl, takich rzeczy się nie mówi. Nie no, naprawdę. Powiedzieć, e no, zastrzeliłem typa. To długie będzie, ale to sobie przewinę, bo to nie ma sensu tego oglądać. No dobrze, że jest to przewijanie, bo inaczej to ja nie wiem, co bym zrobił. No, no proszę, chyba powiedział. O, jakaś babcia. Znaczy, no pewnie kelnerka. O, to teraz będzie coś ważnego. Nie. Cztery, czterem sobie oczka. Dobra. To było coś kozackiego, bo gość nic więcej nie powiedział, tylko się rozłączył. Yy, tu mam jeszcze płuc.
Here for my husband's lunch.
Racji płuc mojego... A, do... Czekaj, co? Czekajcie, teraz sobie oczy. Bo mnie bolą. Dobra. Ej, dobra, lecimy. Racji płuc mojego męża to uratowało nam życie.
It has been a lifesaver. We wanted Ava to come out here with us, but she moved to Ann Arbor instead.
Ta. Lecz zamiast tego wybrała N H W.
Detroit was a boom town in my
W czasach na fali wznoszącej. To dziecko to jest po prostu creepy.
Oh.
Oskar tak jak idą lekcje. Źle. I trochę się zmienić jeszcze. Okej, to policja. Dobra, wiemy, która to jest, ale to jest ta czarna skóra. Hollywood. Dobra. Weź tam, napiszę Hollywood, jeszcze będę umiał. Co?
day. Nice to meet.
Aha, dobra, czyli potem będą razem? Powiedzieli, że jest policjantem. No, tak. Ale już jest chyba... Łódź, okej, czyli jest w Łodzi. Lol, nie no, żartuję. Chyba, no chyba, że jest w Polsce, to było troszkę dziwne. Takie nawiązanie.
Smile, so that's all that
Cóż. W sumie najważniejsze. Tak, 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 na pewno. Na pewno. No, czyli ona śpiewać lubi, tak? Śpiewać.
Dobra. Śpiew. Śpiewać. Jest dużo do śpiewania. Śpiewać. Jezus, coraz więcej mam tych rzeczy, naprawdę, ja już... No, jeszcze Hollywood. Hollywood. Ciekawe, co napisałem. Jest to. pięć na pięć. Essa. Hollywood. Dobra, ogarniemy Prospirem. A to, to jest po prostu strasznie zrobione. Prospirem. pięć na pięć, obejrzałem dwa, to dobrze.
Protesting Prosperan's sovereign pipeline.
On Thanksgiving, families across America come together to celebrate and
A, protestują. Zobaczmy, zobaczmy. Aha. O Boże, oni są takim, wiecie, typowy elo bunt na władzę. Trzeba ją zniszczyć, sami będziemy rządzić, na pewno będzie lepiej, chociaż wiadomo, że nie będzie. To co?
Sovereign pipe.
Protestują przeciwko rolociom. A to już sprawdzałem? Nie. Co? A w sumie mogłem tak od zawsze tak robić, no. Sorry, nie pomyślałem. Dobrze, że jest ten notatek, naprawdę, bo ja bym się wyłamał tutaj.
Oh yeah, they do.
Nie przepadają za Prospirem. <clears throat> Pewnie rodzice tej dziewczyny. Tak. Skąd mamy od Prospirem? Black... Okej. Black Kitty. To jest to wiesz kozackie będzie. Mamy Black Kitty, no <laughs> kozak. Black Kitty. Mm. Coraz więcej tego. <clears throat> Co to było? To było dość dziwne.
Oh yeah. They stay out of the way.
Muzyka się zmieniła. Nie wiem, czy to dobrze. Jest coś jeszcze z Prospirem? Jeszcze jedno.
They're criminals.
A, Prospir.
Yeah, yeah, exactly. I, I, you look, I think Ava's great and all.
Ale zachowuje się jak dzieciaki. Okej.
Mhm.
Sent me
Nie zdziwię się, jak coś tu jeszcze będzie. Och, of course, jeszcze jest jedna rzecz. Dobra. To ja mogę już tu zacząć, skończyć.
Has been sent me all blowing hot air. You know, I'm not naive enough to think that we can fix this with, with Facebook. You know,
Chciałem cię w marszu. Trzeba już. Można na mnie liczyć. Ello, dobra, twoja kolej. Jak? Erik. Tu jest dużo w ogóle takich informacji. Nic nie mówię.
has been sent me
Mhm. Dobra, Eric.
Samsung up at the Four Seasons.
No to już będzie chyba ostatnie ciemno. Sprzedawał piguły. Zginął po jakimś czasie. O cholerka. No spoko. Jeszcze to.
I attended a meeting.
Jaskini. Naprawdę? To było można tak... O Holender. Czy mogłem coś przegapić?
Mirror, mirror on the wall.
Lustereczko, powiedz przeciek, to jest najpiękniejszy przeciek. Nie, to tak uderzyłem. Tak trochę.
I wanted to write it.
Chciałem czerwoną płytę. Dobra, tam Iggy Popa. Elo. Nie chcę Iggy'ego Popa. Coś w tym stylu. Nie. Dobra. Haha, dobre. Taki fakoles na sam koniec to jest coś spoko. Dobra, w tym odcinku to i tak będzie na tyle. W kolejnym może coś więcej znajdziemy, bo dzisiaj w sumie chyba postąpiliśmy trochę bardziej w fabule, ale nie jestem pewien. Więc trzymajcie się i cześć.